Cześć kochani, witajcie w kolejnym tygodniu mojej nowej kostki morskiej sześćdziesiąt sześćdziesiąt sześćdziesiąt. Przypomnę dla tych, którzy nie oglądali, kostka wystartowała na soli Reef scorpionfish i na szybkich bakteriach od Reef scorpionfish. Od zeszłego tygodnia, słuchajcie, nic się tutaj nie zmieniło, nie wpuszczałem żadnego życia, jeśli chodzi o koralowce. Na razie chcę zobaczyć, jak to, jak to będzie dalej funkcjonowało. Wpuściłem dosłownie dziesięć minut temu doktorka, jak widzicie. Ci, co oglądali, wiedzą, że u mnie go nie było. Pojawił się, oczywiście przeszedł klimatyzację, aklimatyzację temperaturową i kropelkową, aczkolwiek ja go dosłownie w dziesięć minut przywiozłem ze sklepu, ale zawsze to robię, więc i temperaturowa, i kropelkowa zrobiona. Został wpuszczony dziesięć minut temu. Pływa, widzę, że go gdzieś tam jeden chromis jest bardzo nim zainteresowany. Zobaczymy, czy to jakaś miłość między nimi będzie. Na razie widzę sobie, zwiedza akwarium, sprawdza wszystko. Gdzieś już tam wylądował raz w jednej kryjówce. <clears throat> Bo jak wiecie, ja mam tutaj, jak wspominałem na poprzednim filmie, mam trochę tych kryjówek i mam trochę grot, nie grot. Tak chciałem, żeby było. Myślę, że to jest dobre i dla, dla ryb, i bardziej naturalnie to wygląda. Zrobiłem, skończyłem też robić z dziesięć minut temu, słuchajcie, testy, jak zwykle cotygodniowe, kropelkowe, bo kropelkowe, więc one takie nie są w stu procentach dokładne, jak wiecie, ale już Wam je podaję. P O cztery zero, N O dwa zero jeden, aczkolwiek ja stawiam, że to jest nawet mniej. Tak jak mówię, no na kropelkach ciężko jest to z taką dokładnością określić. N O trzy dwa i pół, N H trzy zero, K H sześć osiem, C A czterysta dziewięćdziesiąt i magnez tysiąc pięćset. Dla tych, którzy nie oglądali, mogę powiedzieć, że tak, magnez mi podskoczył delikatnie, aczkolwiek pytanie, czy to nie jest gdzieś tam błąd w odczycie. C A tak samo delikatnie, więc tutaj przy magnezie i wapniu bym stawiał, że to jest raczej gdzieś tam delikatny błąd w odczycie. Za to K H, słuchajcie, miałem osiem i pół, teraz mam sześć osiem. I co tu się jeszcze zmieniło? No i nic. I, i, i reszta, i reszta tak porównując sobie, mm, porównując sobie wyniki nie zmieniła się. Ja to, mm, tak jak wspominałem, zapisuję sobie w notesie. Mam co tydzień wpisane mm, parametry, mam datę, ile dni od startu i też zapisuję sobie, jeśli zaczynam coś podawać do akwarium, że zacząłem podawać, żeby wiedzieć, czy ma jakiś wpływ na parametry w akwarium i, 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 i jak to działa.
Czy coś podaję? No podaję, tak jak wspominałem wcześniej, Easy Reef Boostera. Mm. On jest podawany codziennie zero przecinek pięć mililitra. I zacząłem podawać, słuchajcie, taki pokarm dla koralowców Yami Yami od Reef Scorpionfish razem z boosterem. Ale ten pokarm zacząłem podawać dosłownie od chyba dwóch dni, więc no nie ma mowy tu o zauważeniu jakiegoś działania. Podejrzewam tego, tego pokarmu, więc, yy, więc na razie nie będę się wypowiadał, czy on działa, czy nie działa, czy coś zaobserwowałem, bo to mówię za wcześnie, za tydzień, za dwa tygodnie, jak będzie kolejny filmik, to, to będę, myślę, mógł więcej coś powiedzieć. Słuchajcie, w Sampie się nic nowego nie pojawiło. Miałem nakręcić filmik z Sampem, na razie nie kręcę. Udało mi się ogarnąć trochę tą kablologię, bo jak wiecie i wspominałem wcześniej, leżało to wszystko na, na ziemi, bo przez jakiś czas były podłączone dwa akwaria. Yy, więc to już wszystko upchałem do szafki. Muszę jeszcze pospinać sobie ładne, ładnie kable, yy, żeby tam był porządek. Nic się w Sampie nie zmieniło. Live Biofill plus wata, nic więcej. Nadal bez odpieniacza. Ten odpieniacz będzie, tak jak pisałem, i stawiam tutaj na Bubble Magnus A pięć taki model, ale na razie go nie ma. I na razie sobie to śmiga bez odpieniacza. Gdzieś tam cały czas bawię się tą cyrkulacją, bo zauważyłem, słuchajcie, że tutaj z przodu na tej skale detytrusu mi się trochę osadza, więc kombinuję, żeby te cyrkulatory y, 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 owiewały, że tak powiem, mi tą całą skałę. Mam na razie dwa. Na bank będzie jeszcze trzeci cyrkulator. Nie wiem, czy docelowo nie będzie czterech. Gdzieś y, widziałem taką samą kostkę jak moja i, i kolega ma zamontowane cztery na tylnej szybie, dwa na górze, dwa na dole. I całkiem możliwe, że też tak u mnie będzie. Na pewno na razie dołączy jeszcze jeden i zastanawiam się, czy nie założyć podwójnego lockline'a. No i tyle, słuchajcie, z nowości. Żadnych zgonów nie było. Nic tu nowego nie doszło oprócz wspomnianego doktorka, który dosłownie przed chwilą został wpuszczony. Kupiłem sobie dzisiaj też przyssawkę. Będę chciał na tej przyssawce przymocować brareum na tylnej szybie, żeby obrastała tylną szybę. Zobaczymy, czy to się uda i czy on to się faktycznie tak rozrośnie, bo widziałem gdzieś na filmach, niektórzy mają całą szybę z tyłu w brareum i fajnie to wygląda i mi się to osobiście podoba i chciałbym tak mieć.
Co do koralowców, słuchajcie, może coś, może nawet dzisiaj pojadę do wspomnianego już wcześniej w filmie, mówiłem Wam, że jest taki pan we Wrocławiu, który bardzo duże akwarium likwiduje, ma do odsprzedania trochę koralowców, zamierzam podjechać do niego po eufilię. Yy, czy coś jeszcze zobaczymy na miejscu? Nie chciałbym też za dużo naraz brać i tutaj wstawiać oczywiście, yy, ale czasami ciężko jest się powstrzymać, niestety. I chciałbym też kupić, słuchajcie, yy, quadricolor ukwiał. Chciałbym go tu mieć, zobaczymy jak będzie, czy będzie mocno wędrował i zbliżał się do, do cyrkulatorów, ale chciałbym go mieć, żeby, żeby sobie tam błazenki w nim śmigały i, i wiem, że syn, syn bardzo chce, żeby ten ukwiał był u nas. Tak samo chciał bardzo tego doktorka i, i, i dlatego ten doktorek dzisiaj tutaj wylądował. On jeszcze nie wie o nim, więc jak wróci, jest chyba w kinie w tej chwili. Jak wróci z kina, to myślę, że będzie zaskoczony i mam nadzieję, że zadowolony. No i tyle z moich obserwacji, słuchajcie. No, przypomnę, że tutaj świeci Skylight Hyperspot w wersji S, czyli tej najmniejszej, osiemdziesiąt watów. W szczycie on świeci w sześćdziesięciu procentach. Słuchajcie, wybrałem sobie preset, bo tam w Skylightie można sobie takie presety wybierać gotowe. Jest preset na miękkie i L P S-y i on w szczycie wtedy ma ustawione sto procent. Szczerze powiem, bardzo mocno to tu świeci na sto procent, dlatego ja go skręciłem na sześćdziesiąt procent. Napisałem do Skylighta, zobaczymy, co mi odpiszą. Czy to faktycznie ma tak na sto procent świecić? Ja nie widzę, żeby ten przy sześćdziesięciu procentach, żeby był jakiś niedobór tego światła, więc wydaje mi się, że tak jest ok, aczkolwiek czekam na, na odpowiedź ze Skylighta. Zobaczymy, co oni powiedzą, czy, czy, czy to ma tak faktycznie świecić. Na moich shortach możecie sobie zobaczyć, dzisiaj wrzuciłem, rano pływała wylinka krewetki. A mój syn oczywiście ją nazwał, że to jest krewetka, że to jest krewetka widmo. On ma ostatnio jakąś fazę, jeśli chodzi o rekiny i rekiny widmo, więc, więc nazwał sobie ją, że to jest krewetka widmo. Fajnie to wyglądało, bo to dosyć duża taka wylinka, ona gdzieś tam leży mm, cały czas.
Więc możecie na shortach sobie zobaczyć. Co tu się zmieniło? Nic się nie zmieniło. Testy Hanką wskazują mi cały czas, tak jak chciałem, trzydzieści cztery zasolenie. Nie chciałem tego najniższego, gdzieś tam trzydzieści trzy, a też najwyższego trzydzieści pięć. Myślę, że to pośrednie trzydzieści cztery jest w miarę ok, bo, bo jak podskoczy delikatnie, nic się nie stanie, jak spadnie delikatnie, nic się nie stanie. Nie wiem, jakby to wyglądało, gdybym miał trzydzieści pięć i by podskoczyło do trzydzieści pięć dwa, trzydzieści pięć trzy z jakiegoś powodu. Więc postanowiłem sobie, że będę na razie utrzymywał trzydzieści cztery, tam temperatura jest chyba dwadzieścia pięć i pół stopnia. To też się tym termometrem, termometrem, tą grzałką cały czas Eheima bawię. W poprzednim tym małym zbiorniku, który też możecie zobaczyć u mnie, miałem ten sam problem z grzałką Eheima, że jak ustawię dwadzieścia pięć, to w zbiorniku, słuchajcie, jest, to w zbiorniku jest, niech ja pomyślę, on chyba zaniża, bo ja miałem tam ustawione dwadzieścia siedem stopni, a tak naprawdę miałem dwadzieścia pięć i pół i tutaj jest chyba podobnie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy też macie takie obserwacje odnośnie, odnośnie tych grzałek, o ile je używacie. O, widać właśnie miłość między jednym chromisem a, a doktorkiem, słuchajcie. Miejmy nadzieję, że się polubią. To to zauważyłem i to gdzieś tam już sobie unormowałem z tą grzałeczką. Dolewki wody oczywiście codziennie, co drugi dzień robię. Nie uruchamiałem, mam tam zbiornik taki dodatkowy, przegrodę dodatkową na autodolewkę, ale jej jeszcze nie mam. Tak jak wspominałem w poprzednich filmach, będzie. Chcę ją wprowadzić ze względu na moich rodziców albo teściów, którzy zostają i opiekują nam się tutaj domem, jeśli wyjeżdżamy na wakacje. Więc to będę chciał zainstalować i prędzej czy później pewnie też roller mat ze względu na nich tutaj wyląduje. No jakby żeby, żeby odciążyć, odciążyć ich od, od tych wszystkich zabiegów, żeby tylko sprowadzało się do dokarmienia ryb tak naprawdę. Karmię ryby cały czas mrożonkami, słuchajcie, artemią oczywiście. Dzisiaj zakupiłem sobie zakupiłem sobie dzisiaj W sklepie, już Wam mówię, jeszcze nie rozpakowałem. Do lodówki od razu wrzuciłem, słuchajcie. Artemia. Mrożonki kupuję z Ocean Nutrition. Chyba to się tak wymawia. Artemię i dokupiłem Cyclops. Cyklops. Cyklopy. Muszę sobie wygooglować, jak to dokładnie wymawiać. To sobie dokupiłem i będę chciał chyba mieszankę taką robić pół na pół, słuchajcie. Ja raz dziennie karmię ryby, wieczorem robi mój, to, robi mój syn tą czynność. Karmi ryby. Dajemy prawie całą tam niepełną kostkę tej artemii. Teraz chcę mm, robić mieszankę pół na pół, czyli całą kostkę taką będę wrzucał. Doszedł doktorek, to niech mają. Myślę, że cała kostka, aczkolwiek zastanawiam się, czy nie karmić dwa razy dziennie, czyli rano jak wychodzę do pracy, to jest przed godziną siódmą rano i później po dziewiętnastej drugi raz karmimy. Nad tym się zastanawiam. Jeśli robicie tak, to dajcie znać w komentarzach, albo, albo jeśli tak nie robicie i lepiej tak nie robić, to też czekam na informacje od Was, czy to dobry pomysł, żeby dwa razy dziennie karmić ryby, czy nie. O, i tyle chyba. Taki update szybki po tygodniu. Zazwyczaj tam kręcę co dwa, trzy tygodnie. Dzisiaj mi się udało, bo syn pojechał z żoną do kina, więc nikogo nie ma i, i mogę szybko Wam filmik nagrać. Chciałem nagrać głównie dla tych, dla tych testów, bo też nigdy nie, nie, nie startowałem akwarium na szybkich bakteriach. Też widzę, że gdzieś tam dużo pytań jest o te, o te szybkie bakterie, więc, więc, więc chciałem zrobić te testy, jak one wyglądają po dwóch tygodniach, więc jakoś tam szczególnie się nie zmieniły e, mocno. Czyszczę szyby, słuchajcie, codziennie. Pojawia się taki nalot. Zresztą generalnie pojawił się też taki brązowawy nalot i na piasku, i na skale, aczkolwiek z piachu widzę, on mi praktycznie zniknął. Na skale jest tam oczywiście, gdzie mniejsza cyrkulacja, czyli z przodu. To go przedmuchuję pipetką dodatkowo, ale to nie jest jakaś tragedia, to nie są jakieś wielkie ilości i, i, i na górze na skale widziałem, jak się pojawił ten brązowawy nalot, to miał powietrze, więc nie wiem, czy to jakieś zalążki dino nie były, ale to powietrze zniknęło i nic nie ma i tylko jedynie troszeczkę tego nalotu, mówię głównie tam, gdzie, gdzie tej cyrkulacji nie ma albo jest bardzo mała.
Eee, słuchajcie, koralowce na razie jeszcze są położone, nie są poprzyklejane, bo, bo jeszcze się zastanawiam, jak będą rozmieszczone. Eee, dzisiaj, tak jak wspominałem, mam podjechać do tego pana po eufilię. Mam nadzieję, że dzisiaj zobaczymy, czy czasowo dam radę, jak nie, to może jutro. Ale wiem, że też ma kalustrę miętową i candy cane i to chciałbym zakupić, bo mamy tą zieloną fluo. Chciałbym jeszcze te dwie kalustry dodać. I to wszystko chyba, słuchajcie. Planów jakichś większych na razie nie mamy. Patrzymy, czekamy, dojrzewa akwarium. Gdzieś tam po prawej stronie, też już wspominałem chyba w poprzednim filmie, na górze chcę dorobić taką konstrukcję, żeby jakoś zapełnić tam, ale to bliżej tylnej ścianki będzie, żeby trochę zapełnić tą, tą, tą przestrzeń. Może gdzieś tam akropory na górze kiedyś staną, zobaczymy. One potrzebują dosyć dużo, dużo światła, więc tą górę pewnie, pewnie może jakieś tam dwie, trzy postawię, niech sobie wypełnią, zobaczymy jak, jak w ogóle one będą sobie tu żyły i, i, i czy nam uda się je utrzymać i będą się rozwijały, bo nigdy ich nie miałem. No i tyle. Podmian wody żadnych nie robię. No co, dwa tygodnie minęły. To pierwszą podmianę, słuchajcie, w poprzednim akwarium zrobiłem po półtora miesiąca chyba. I tu też tak planuję. Miesiąc, półtora bez podmian. I dopiero ta woda zostanie podmieniona. I, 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 i wtedy też zrobię pewnie testy znowu. Zobaczymy, jak to się zmieni po podmiance. Testów I C P nie robiłem i myślę, że przez pierwsze trzy miesiące co najmniej nie będę robił. W tamtym mniejszym akwarium przez cztery nie robiłem. Tak naprawdę ono cztery miesiące istniało i przerzuciłem się na to większe. I tam nie robiłem tych testów I C P i, i, i było wszystko ok. Słuchajcie, obserwuję koralowce, widzę po koralowcach, jeśli w ogóle mogę tak powiedzieć, bo ekspertem żadnym nie jestem i doświadczenia żadnego nie mam, ale sobie patrzę na koralowce, jeśli one się pompują, polipują, to, to znaczy, że te, te, te parametry są ok i tak z czystej ciekawości raz w tygodniu robię te kropelkowe testy, bo lubię je robić i, i mówię, z czystej ciekawości zobaczyć, co się tam w tej wodzie dzieje. Żywicę też muszę w filtrze w końcu wymienić, bo już chyba miesiąc minął, a tak co miesiąc staram się wymieniać tą żywicę, więc muszę ją wymienić.
No i tyle, słuchajcie. Doszło to karmienie koralowców yami yami z boosterem od Reef Scorpionfish i nic tu się więcej na razie nie zmieniło. Doszedł doktorek. Jeśli zakupię dzisiaj te koralowce, o których wspominałem, to na pewno na shortach będą one widoczne, a jakiś filmik będzie za tydzień albo za dwa nakręcony, y, dłuższy, więc będą kolejne wyniki, kolejne wyniki testów. No i będzie jakiś dłuższy film, będę mógł coś powiedzieć, co tutaj trafiło i jak się ma w naszym akwarium. No i tyle, słuchajcie. Oglądałem dzisiaj w sklepie żółtka. Cena tysiąc trzysta za żółtka. Nie wiem, skąd te ceny się biorą tego żółtka. Jak ktoś wie, to dajcie znać, czy on jest tak pożądany, czy jego jest tak mało na rynku. Muszę sam sobie wygooglować, poczytać, bo ceny, wydaje mi się, są horrendalne tego żółtka, aczkolwiek gdzieś tam widziałem pięćset sześćset złotych też można znaleźć. No ale, ale ceny szybują stra- strasznie w górę żółtka. Nie wiem, czy ten żółtek tu wyląduje, czy on może w takim akwarium wylądować. Może wyląduje jakiś, jakiś bardzo mały osobnik razem z pokolcem królewskim, ale to też z takim planem, że to akwarium się powiększy o drugie tyle. Czyli chciałbym jakieś sto dwadzieścia, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, może sto czterdzieści, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, zobaczymy. I wtedy też chciałbym miejsce w szafce mieć oprócz sampa na, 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 na różne rzeczy, bo tutaj tak naprawdę całą szafkę wypełnia samp i nie ma żadnej półki yy, i miejsca, żeby sobie coś tam pochować, poukładać to fajniej i lepiej, żeby to fajnie wyglądało. Yy, siatka na akwarium sprawdza się bardzo dobrze z markizy. Ci, co nie wiedzą, nie widzieli, zapraszam na mój film. Jest tam opis tej siatki, jak można tanio sobie bardzo fajną i bardzo ładną siatkę zrobić na akwarium. Ja ją teraz ściągnąłem do kręcenia. Zresztą zazwyczaj jak siedzę przy akwarium i, i oglądam, to ją ściągam. Ale sprawdza się bardzo dobrze. Nadal oczywiście nie zmodyfikowałem ją pod Lochline'a. O, to musi dojrzeć i pewnie prędzej czy później to zrobię. No i tyle, słuchajcie. dwadzieścia minut o... Jak słyszeliście chrapanie, to, to, to mój pies sobie leży i chrapie. I odpoczywa i chyba słucha, o czym ja tutaj gadam, że nie gadam o niej. Yy, I tyle. dwadzieścia minut po tygodniu. Jak widać, wszystko bez zmian, wszystko żyje, żadnych zgonów, wszystko ma się dobrze i wszystko jest super. Ja jestem bardzo zadowolony. Nigdy nie miałem doświadczenia z szybkimi bakteriami. Pierwszy mój raz i jest super. Jak zwykle polecam Wam y, grupę Fluo na Facebooku. Licytujcie korale, kupujcie korale od Dawida Cichońskiego.
Bardzo super, y, pozytywna osoba, bardzo pomocna przede wszystkim. Zawsze jak spytacie o coś, to Wam pomoże, odpowie, podpowie. No i świetnie, świetne koralowce ma i, i warto licytować lub kupować bezpośrednio u niego. Więc tutaj gorąco polecam. Mam nadzieję, że się usłyszymy, zobaczymy na, na, na tej grupie. No i życzę Wam udanego weekendu. Niestety przyszedł zimny weekend. Wczoraj, przedwczoraj po dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni tutaj u nas we Wrocławiu, dzisiaj osiem. W nocy mają być jakieś przymrozki, mam nadzieję, że niewielkie, bo w zeszłym roku niestety były dosyć duże przymrozki, chyba kwiecień, maj. I wszystko tak przymroziło, że słuchajcie, nie było brzoskwiń, jabłek, czereśni, nic. Mam nadzieję, że w tym, w tym roku tak nie będzie, że to skończy się na minus jeden, minus dwa i odejdzie sobie. Więc trzymajcie się ciepło, udanego weekendu. Do usłyszenia za tydzień lub dwa. I mam nadzieję, że będą nowe rzeczy, że będę mógł powiedzieć Wam o jakichś nowościach. No i standardowo będą oczywiście testy. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Dziękuję.